To jest lew mini. Musimy ją uratować.
Tam jest rybka mini mini?
Tak.
A co ona tam robi, kochanie?
Musi. To jest woda.
Tam jest woda?
Tak.
Ale jak ona się tam dostała, kochanie?
Jest mini mini. Jest mami.
Ale jak ona się tam dostała, kochanie? Jak ona tam weszła?
To jest hrabina.
Tam jest drabina?
Tak.
O rany.
Pusiła robi. Włosiło się. Włosiło się. Moja lala, moja lala.
Gabrysiu, a co tutaj ma mama? Pamiętasz, co to jest?
Dino.
Blizna. A dlaczego? Co się stało mamie? Pamiętasz?
Fuck.
Kto mnie ugryzł?
Ata.
Gapa. Gapa mnie ugryzł, tak?
Aha. Mamy jakieś słowa.
Tak, no pewno, że jestem zdrowa. A ty jesteś zdrowa?
Tak, nie ma.
Proszę?
Mamy lino.
No bo mam bliznę, ale jestem zdrowa. To już stara blizna.
U mnie były tyle. I ja wiem.
Proszę. Proszę?
Tyle. Jest mój. U mnie były tyle. Tyle.
U ciebie były krokodyle?
Tak, ja wiem.
I zjadły cię?
Tak.
Kiedy cię jadły? Jak spałaś?
Hmm. Tak.
To straszne rzeczy.
Latuję mi się.
Uratowałaś misia?
Mm.